Prawdopodobieństwo zniszczenia lub uszkodzenia katalizatora. Spalanie cylinder czwarty i spalanie cylinder trzeci. Tylko że teraz to nie jest błąd dotyczący obwodu wtryskiwacza, tylko spalania. Czyli tak jakby wypadały zapłony na trzecim i czwartym cylindrze.
Mhm.
Czułeś coś takiego, żeby...
Nie, on normalnie jedzie. No to bardzo fajnie w ogóle chodzi ten samochód. Ładne przyspieszenie ma, więc to jest dziwne. No, prawdopodobnie poprzedni mechanik wykasował wszystkie błędy, dlatego nie mieliśmy pełnej historii.
Tak, od początku.
Ale myślę, że jeśli chodzi o wypadanie zapłonów, to najczęstszym przyczyną są świece.
Świece, układ iskrowy albo lewe powietrze.
No tak, albo lewizna. Dobra, stawiamy go na podnośnik, sprawdzamy świece na początek.
To 16-zaworówka, więc świece tkwią pomiędzy dwoma wałkami rozrządu. Z dekli zaworowych sączy się olej, trzeba tu trochę posprzątać. Same świece ukryte są w głębokich tulejach, do nich olej i brud nie sięgną.
Też jest.
No dobrze, jeżeli chodzi o świece, noszą ślady oczywiście użytkowania, ale to nie jest powód. Cewkę też bym wykluczył, bo to nie szarpie, nic się z nim nie dzieje podczas jazdy. Przyspiesza praktycznie w pełnym zakresie obrotów. Zostaje nam sprawdzenie, jak to zwykle przy wypadaniu zapłonów, ciśnienia.
Ciśnienie sprężenia i lewe powietrze.
I lewe powietrze.
Szczelność kolektora ssącego.
Zaczynamy od ciśnienia, bo jeżeli zawór jest nadpalony, to możemy szukać sobie tego bardzo długo, a do zdjęcia będzie głowica, więc to jest ten moment. Samochód ma swoje lata, więc szansa jest duża.
Na początek panowie pompują zegar cylindrem numer 4. Jest szczelny jak batyskaf. Nie ma się do czego przyczepić.
Cylinder numer 3, na którym było wypadanie. Skasowane? Skasowane, dobra.
Dawaj. Dobra. Idealnie.
No, czyli nie musimy głowic szarpać. Jeszcze tylko dwa, żeby zaliczyły i będzie sukces.
Zaliczyły i to śpiewająco.
No i pięknie. Temat naprawy głowicy odpadł. Czas na dymiarkę.
Szukamy więc nieszczelności. Lepiej, żeby ten dym gdzieś uciekał, bo Adamowi zaraz skończą się podejrzenia co do przyczyny usterki.
No, tak, bo tam pod spodem nic nie ma.
Ewidentnie.
Nie ma żadnego separatora.
Zobacz, to z dołu leci.
Tak, kolektor puszcza. Ale jak?